Jak ci tam minął weekend, baby?
Powiem ci, że wspaniale. W końcu udało mi się wybrać z dziewczynami na Annę Kareninę. Fantastyczny film, koniecznie musisz obejrzeć.
Anne co?
Annę Kareninę, nie słyszałeś? Jest to film na podstawie mojej ulubionej powieści Lwa Tołstoja.
Nie znam gościa.
Wiesz co, jadąc tutaj tramwajem, akurat skończyłam czytać Proces Kafki. Muszę ci powiedzieć, że ta książka ma bardzo głęboki sens. Nigdy mi się nie znudzi.
Jakie kawki?
Franz Kafka, czeski pisarz.
A ty tak w ogóle to co ostatnio czytałeś?
Ogólnie książki to nie dla mnie. O której mam po ciebie przyjechać na imprezę?
Wiesz co, ja chyba jednak dzisiaj nie mam czasu.
Czytaj, podrywaj.